Witam wszystkich z góry Tuł. Zatułałem się na Tuł i wspaniałe widoki oto tutaj wam pokazuję. Moi drodzy, warto wyjść z tych czterech ścian, ruszyć dupę tapczana i w góry, moi drodzy. Wiosna na całego. Patrzcie się, piękne kwiaty kwitną. Cały las niedźwiedziego czosnku. Można się paść. Można się objadać. Popatrzcie się, ludzie kochani. Kanapowicze, moi drodzy, ruszcie dupy. Popatrzcie się, jakie tu piękno przyrody. Pozdrawiam wszystkich i życzę wspaniałego dnia. Pa, pa.